Cześć! A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam kilka piłek zmyłek. To wcale nie jest taka zwykła piłka. Więc sprawdzamy, jak one będą lecieć, kiedy się nimi rzuci. Dla przykładu wyjmiemy sobie tutaj jedną piłkę zmyłkę. To jest taki akurat uśmieszek, o. Taka piłka zmyłka cmokająca, bym to powiedział. I teraz sprawdzimy, co się stanie, jeżeli ją rzucimy. Widzicie? Zmieniła kierunek lotu. To teraz przetestujemy tak z innymi piłkami zmyłkami. Wyjmujemy kolejne. Mamy teraz tutaj klauna. Zobaczmy, taki uśmiechnięty klaun z minką. Tutaj jest akurat smutny, a tutaj uśmiechnięty takiego słodkiego kotka w kolorze niebiesko-różowym. Weźmiemy sobie teraz kolejne piłki zmyłki. Mamy teraz taką żółtą z oczami. To są chyba takie piłki zmyłki emotkowe, tak mi się przynajmniej wydaje. Ta akurat piłka zmyłka ma wystawione zęby, także... O, właśnie tutaj uciekła mi ta piłka. To są piłki zmyłki i nigdy nie wiadomo, coś się z nimi wydarzy. A nigdy nie wiesz, w którą stronę poleci. Także to jest prawda akurat i myślę, że w dzisiejszym odcinku mogą dużo zamieszania narobić. Teraz bierzemy piłkę zmyłkę krówkę. Tak ona wygląda. Albo kokos, coś takiego. Położymy go sobie tutaj gdzie inne. I została nam jeszcze ostatnia piłka zmyłka, czyli taki nosorożec. I teraz będziemy testować te wszystkie piłki zmyłki, które tutaj mamy, która będzie najbardziej płatała figle. Bierzemy teraz pierwszą piłkę zmyłkę. Uwaga! A teraz spróbujemy potoczyć na przykład tą minkę. Zobaczymy, jak poleci. I widzicie, przyleciała tutaj pod moją nogę. Zamiast polecieć prosto, to skręciła i zrobiła takie kółeczko. Takie właśnie figle płatają te piłki zmyłki. Odłożymy ją sobie tutaj na bok na razie. I tego kotka też. Mamy tutaj taki uśmieszek, już mówiłem. I potoczymy go. Najpierw będziemy toczyć, a później rzucać.
Jak widzimy, ona się zatrzymała i zrobiła tylko takie kółeczko. Teraz będzie klaun. Kolejny w kolejności. Uwaga! Sprawdzimy, jak mu pójdzie. Krówka. O, ona tym razem się tak prosto przekręciła, widzicie, ale to nie jest tak, że ona poleciała do końca prosto, bo taki łukos trochę zrobiła. Odkładamy ją do innych piłek zmyłek. Zaczynamy sobie od jednorożca i sprawdzamy, jak daleko poleci. No tym razem ona wyjątkowo tak skręciła w bok, ale nie zachwyciła jako specjalnie. Odkładamy ją tutaj. I została nam jeszcze ostatnia próbna piłka zmyłka. Właśnie ten kokos. I toczymy go. I poleciał znowu w tamten róg. Widzimy, ona ma tu gdzieś mniej więcej na środku środek ciężkości. I teraz robimy drugą konkurencję z tymi piłkami, a zarazem ostatnią. Już mamy tego kokosa, to zaczniemy od niego. Uwaga, kokos! No, bardzo ładnie. Prosto odbił się od drzwi i tak trochę skręcił. Nawet się tu jeszcze kręci trochę ten kokos. Weźmiemy teraz klauna. Tak. A on to już tak nietypowo. Zamiast polecieć prosto, to tutaj tak trochę skręcił. Zrobił taki zawijasek, także klaun zrobił już zdecydowanie większego figla od kokosa. Weźmiemy sobie od tego uśmieszka. Zobaczymy, jak sobie poradzi. No i wleciał w regał z książkami, ale wrócił tutaj z powrotem do mnie. Ten smoczek. I bardzo ładnie poleciał tak jak kokos. Bardzo prosto i dobrze w tej konkurencji. Odkładamy go tutaj. I zostały nam ostatnie trzy piłki zmyłki. Krowa. Rzuciłem ją w regał i wróciła tutaj z powrotem. Bierzemy jednorożca. Uwaga! No jednorożec poleciał prosto. I została nam ostatnia do przetestowania. Kotek. Kotku, zobaczymy, jak ci pójdzie. Jesteś jeszcze ostatnim uczestnikiem dzisiejszego konkursu. Sprawdzamy, jak mu pójdzie.
No, prawie że poleciał prosto, ale wleciał tutaj pomiędzy szafkę i drzwi. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek z piłkami zmyłkami. Do zobaczenia w następnych filmikach.